Siema kochani. Na samą noc zachciało mi się zapiekanki. Także jedziemy z zapiekanką. Przeszykujemy sobie. Jak widzicie, bierzemy sobie małą cebulkę. Trzeba ją obrać i podsmażyć. Będziemy ją smażyć za chwilę. Dobra, co by nie było, kochani. Jedziemy z cebulką na patelkę. Tak jak widzieliście, cebulka już pokrojona pieczareczkami. Salami też już mamy przyszykowane. Bo to zapiekanka będzie z salami. Mm. Dobra, piekarnik się grzeje. Podgrzewamy patelkę. Trzeba zacząć smażyć. Dajemy trochę oliwy.
Mm, pychota. Dobra, kochani, ściągamy ją stąd. Idziemy konsumować, jakby nie było. Przetniemy sobie tutaj zaraz. Pięknie. Tak mamy pięknie wyglądającą. Smacznego.